Od tygodni w różnych miejscach Dębna pojawia się obywatel Ukrainy, który pikietuje.
Шукує, обманула мене.
Jak mówią pracownica i właścicielka jednej z firm, mężczyzna jest przy tym bardzo agresywny.
Wywierał presję słowną poprzez krzyki, stukanie w okna, szyby, w bramę, wykrzykując, wydzierając się, robiąc olbrzymi hałas.
Są to naprawdę straszne sytuacje, doprowadzają one do rozstroju, doprowadziły, można powiedzieć, do rozstroju nerwowego z tego względu, że pomimo tego, że nagabywał mnie, to w momencie, kiedy przychodziłam z moim synkiem, wykrzykiwał po ukraińsku, między innymi ubiju.
Przerażona zachowaniem protestującego jest także część mieszkańców.
Walił po oknach, siadał na parapetach, robił zdjęcia budynku, również zaglądał do okien. Ja jako mieszkanka tutaj tego budynku czuję się przez niego terroryzowana.
Mężczyzna pojawia się tu niemal każdego dnia.
Jesteśmy zdesperowane, że tak powiem, zaszczute. Jesteśmy, ja na przykład jestem u kresu sił psychicznych.
Mężczyzna tłumaczy, że od właścicielki firmy w Dębnie, która świadczy usługi na terenie Europy, chce odzyskać pieniądze, które zarobił.
Я маю право зараз пікетувати на площаді справу, на євроконтракт.
Zostałem oszukany. Pojechałem do pracy wysłany przez ich firmę, pracowałem w Niemczech i oni mi nie zapłacili pieniędzy.
І є вже велика кількість людей, яких ошукані ними, і вони теж посвідчили телебаченню.
Poza tym oni nie dali mi umów, które ja podpisywałem w ich biurze.
Właścicielka firmy tłumaczy, że nie od niej obywatel Ukrainy powinien domagać się rekompensaty.
Obsługiwałyśmy tego pana w, w zakresie mojej działalności gospodarczej. Obsługujemy różne firmy zagraniczne i pan podpisał umowę jako podwykonawca z zagraniczną firmą. Nie wywiązał się z umowy.
Mężczyzna miał podpisać kontrakt z firmą zagraniczną na dwa lata, ale po dwóch miesiącach zerwał kontrakt.
Oni mi przez dwa miesiące nie płacili pieniędzy.
Я раб, що я должен три місяці безкоштовно робити.
Nie zapłacili mi i ja nie mam za co jeść, nie miałem za co żyć.
Так як мені не дали пеньонці, мені не було за що їсти, купити, жити за що.
Jestem człowiekiem i powinni mi zwrócić pieniądze.
Mężczyzna zgłosił już sprawę na policję,
Do policjantów z komisariatu policji w Dębnie zgłosił się trzydziestodwuletni obywatel Ukrainy, który powiedział, że czuje się oszukany przez jedną z firm.
a kobiety zgłosiły się do prokuratury.
Wpłynęło pisemne zawiadomienie o, podejrzenie, o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, które polega na kierowaniu gróźb karalnych wobec pięciu osób pokrzywdzonych, a czynu tego dopuścić miał się mężczyzna, obywatel Ukrainy.
Teraz policja i prokuratura wyjaśniają sprawę. Paulina Muskała-Szwaja, T V P trzy Szczecin.